Witajcie, tutaj MoBackTV. W dzisiejszym odcinku nauczę was, jak zdobyć wszystkie achievementy do kilku gier. Jedną z nich jest Team Fortress dwa. No, niekt- kolejno może być, dajmy przykład, Alienware, Flo e, Killing Floor, Killing Floor jakiś tam dodatek i Dead Island. Yeah! No, to jeszcze dzisiaj wam pokażę troszeczkę wygląd mojego skina, mojego Steama. Patrzcie na to. Tutaj mam, nie mam ani jednego osiągnięcia. Dałem tak na test. Patrzcie, nie mam ani jednego osiągnięcia. I teraz, co zrobić, żeby mieć te wszystkie osiągnięcia? Otóż, patrzcie. Wchodzimy na stronę W W W. Wpisujemy w w w kropka gib, yy, przepraszam, gib kropka me ukośnik sam ukośnik. I patrzcie, tutaj mamy, o, jeszcze silnik Half-Life dwa. I patrzcie, tutaj mamy takie, taki, takie zdjęcie przedstawiające nasz programik. I patrzcie, jak to pobrać. Tutaj jeśli na początek musicie pobrać Microsoft Net Framework trzy pięć. Jeśli macie, nie pobierajcie. Później klikamy to, najlepiej środkowym przyciskiem myszki, żeby się w nowej utworzył. Ewentualnie jak ktoś chce, może tak. Patrzcie, tutaj mamy wypakuj, wypakuj na przykład z tego na pulpit, ale nie do biblioteki Steam? What the fuck, dobrze, mniejsza z tym. Yy, musisz odpalić później Steama. Później musisz wyłączyć wszystkie e, gry ze Steama, żeby no nie zlagowało ci komputera i ogólnie. I później odpalamy SAMP Picker. To teraz co przedstawię. Pierwsze co, to pobieramy. Klikamy to. Raz, dwa, trzy. Idealnie się szybko pobrało nam. Wchodzimy w pokaż folder. Ja tak robię. I teraz możemy zamknąć tutaj naszą przeglądarkę Google Chrome. Klikamy prawym przyciskiem. Przepraszam, że mi kursor miga, nie wiem, co się stało. Wypakuj tutaj. To już mogę usunąć, bo nie lubię zbędnych programów. What the fucking shit! Mniejsza z tym. E, teraz klikamy samp picker kropka exe.
What the fuck? Kurs. Jak to się nam będzie, jak to się nam włączy, to patrzcie. Mamy tutaj ładne okienko. I macie tutaj gry, w które możecie sobie, że tak brzydko powiem, szczytować. Ale nazwijmy to inteligentnym myśleniem. No, tak. Patrzcie, mamy tutaj Alien Swarm, Aliens of Valiant Arms, American Army trzy, Black Right Revolution, Retribution, Champions Online, Free to All, widzicie, Free to Play, yy, Crime Craft Gang Wars, mm, D C University Online, Dead Island, Dota dwa, Left four Dead, Payday the Heist, P C, P C Gamer, Puzzle Pirates, Ravaged, Rise of Immortals, Rusty Hearts, Signs of the Dirt, Serious Sam H D, The Second Encounter, Spiral Knight, Super Monday Night Combat i Team Fortress. Tutaj malutka ciekawostka. Do tej gry, jak odblokujemy wszystkie dodatki, dostaniemy czapeczkę do Team Fortress. Kolejny dodatek. Yy, jak, jak odblokujemy wszystkie dodatki, dostaniemy dodatek do Team Fortress. Oczywiście nie muszą być wszystkie, tylko wystarczy kupić tę grę legalnie i od razu dostajesz, ale wszystko dodatki się przydadzą. Eee, gdzie tu jeszcze było? Chyba tutaj, tak. Jeśli tutaj odblokujemy wszystkie dodatki, też dostaniemy. Oczywiście to nie są wszystkie, przepraszam, że tak mówię. To jest jakaś pojedyncza misja, nie pamiętam która. I jeszcze co tutaj było? Chyba było, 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 już wam mówię. Yy, moi kochani widzowie. Crime Gangs mówiłem. I jeszcze chyba to było. Dobrze, mniejsza z tym. Wchodzimy w naszego Team Fortress. Dwa razy trzeba naklikać. Nakliknąć. Kliknąć. Wiecie, o co chodzi. Jak ktoś nam ładnie załaduje. Chociaż trochę długo ładuje. Brak odpowiedzi. Poczekajmy tak sobie jeszcze miło na ten bardzo wyczekiwany moment przez was wszystkich i mnie. O, patrzcie, widzicie? Ładnie się zrobiło. Teraz będzie pobieranie czterystu ikonek, żeby tu ładnie wszystko było. Oczywiście, jeśli powiedzmy masz już kilkanaście questów zrobionych, to i na przykład zależy ci tylko na tym jednym, że nie chcesz mieć w poczu-, na poczu-, no, w poczuciu winy, że tak powiem dziwnie, że sobie dodajesz wszystko i jesteś noobem, no to możesz sobie dodawać tak pojedynczo, który, do którego ci pasuje. Ale to twój problem. <laughs> No, moim zdaniem można tak zrobić, tak trochę w pewnym sensie to jest oszustwo, ale moim zdaniem to jest nic, to jest nic złego. Dodać sobie wszystkie E, dos-, no bo jak sami wiecie, nie macie na przykład konta premium, tak jak ja kiedyś. No i ciężko wam zaczynać i ciężko wam dorównać tym wszystkim, którzy mają premium. To sobie odblokowujecie wszystko. Później jak wchodzicie do gry, dostajecie około od dziewiętnastu do dwudziestu jeden itemów. Później możecie sobie od nowa wszystkie odptaszkować, czyli yy, i na nowo możecie sobie zbierać questy. I ja tak bym polecał dla początkujących, żeby jednak mieć w głowie, że się nie oszukało wszystkiego, tylko że się sobie jakbyś praktycznie dodał bronię. O, że tak powiem ładnie. I patrzcie, klikamy, żeby do, e, właściwie dodać, żeby nam dodało wszystkie questy, to klikamy tu Unlock, Unlock All Achievements. Tutaj są wszystkie zaptaszkowane. Później ładnie klikamy Store. Dodało nam czterysta czterdzieści osiem. Widzicie? Patrzcie. Do mistrz klasy, przedostatni cowboy i te wszystkie inne. I teraz, jak wbijemy na naszego jak wbijemy na naszego Team Fortress dwa, to możemy się cieszyć nowymi broniami. No i jak już na przykład dostaniemy te wszystkie bronie, to ładnie możemy sobie wyłączyć, żeby nie było tak do końca, no, że tak brzydko, no, żeby nie do końca było, że oszukaliśmy wszystko, tylko że tak legalnie sobie, no nielegalnie, właściwie to można nazwać, że naszym sprytem przezwyciężyli, przezwy, przezwyciężyliśmy system, no. I patrzcie, teraz na przykład możemy sobie poszpanować przed kolegami. Patrz, ja mam wszystkie questy, a ty nie. Ile ci to zajęło? Hmm, trzy minuty w Steam Achievements Managerze. No, <laughs> no wiem, że to może nie jest zbyt fajny szpan, ale zawsze można. No to proszę. Teraz sobie zalokujemy, żeby nie było, że oszukujemy. Proszę. Widzicie, ładnie skończyłem ja, bo ja nie oszukuję. I proszę bardzo. I to by było na tyle z dzisiejszego poradnika, co chciałem wam pokazać. Mam nadzieję, że wam się podobał. No, jeśli chcecie więcej poradników, po prostu lajkujcie, to mnie zachęca do kolejnych filmików, do roboty. A jeśli chcesz mieć serię z czegoś, no załóżmy, to jest taka seria tutorialowa z T F dwa. Jeśli chcesz mieć na przykład jakiś poradnik, że na przykład czegoś nie rozumiesz, naucz mnie, zrób tego filmika, proszę cię, no bo na przykład MoBack, proszę cię, bo nie mogę sobie poradzić z tym, z tym, piszesz komentarz i ja na twoje życzenie postaram się jak najszybciej zrobić filmik. O, patrzcie, dziewiętnasta dziewiętnaście. Yy. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie, facebookujcie. No.